Hej, kochani, z tej strony Cookie Julia i przepraszam, niech was to nie zdziwi, ale mam nowe konto na Robloxie, słuchajcie, nazywam się Ciasteczka Julia i słuchajcie, ukradli mi konto, więc próbowałam założyć nowe konto na Robloxie, słuchajcie, nie mam tu Robuxów, doprawdy, ale mam nadzieję, że będę miała kochanych widzów, którzy mi dadzą pety, bo słuchajcie, no, będzie ciężko ze zdobyciem petów w ogóle jakichkolwiek. Więc przepraszam, że widzowie tak wyszło, a nie miało tak wyjść w ogóle, no to przepraszam was. Ale no dobra, zobaczmy, kto mi da w ogóle pety, kto się odważy mi dać pety. Więc proszę. Ja mam tylko tego kota. Tylko tego kota mam. <gasps> Jaki super! Będę udawać widzowie zadowoloną. Nie będę. Przecież to jest epickie! Z jednego kota tyle petów dostać? O my g. Jesteś kochany! Thank you. Thank you. Chyba jest z Anglii gościu, ale dał nam to! Zobaczcie, nie mamy już słabych petów. Thank you very much. Dziękuję, zobaczcie, ja nawet na tamtym moim koncie nie miałam tyle. Słuchajcie. Jakie fajne pety mamy. Zobaczcie na to wy. Zobaczcie, wow. Teraz to jestem bogata w Robloxie i mogę sobie kupować. Słuchajcie, w Pet Simulator w sensie. Mogę sobie kupować ciągle mapki. Dziękuję serdecznie. Widzicie? Jakie przydatne jest mieć drugie konto na Robloxie? Bo zobaczcie, jak dużo zarobiliśmy. Słuchajcie. Zobaczcie na tym, że jesteśmy w miś. To tyle zarobiliśmy. O matko, i ciągle zarabiamy, zarabiamy, a my możemy tu kupić, kochani, następne mapy. Jakie to epickie po prostu. Kto by wpadł na ten pomysł? O, mamy kolejne jajeczko. Wow, ale fajne. No dobra, zobaczcie. Jakie epickie my mamy pety. O! Dobra, a teraz, kochani, może się wymieńmy z kimś, kto będzie fajny. Nie no, ja mam tylko to. <gasps> Oh my gosh! Wow! Teraz mnie zatkało. Kakao. Zobaczcie, jakie epickie pety. Ja bym wszystko dała, żeby takie mieć. Nie no. <laughs> Jesteście przecudowni. Już wiecie, co macie robić. Kupować takie słabsze jajka, żeby dostać tak dużo petów. Naraz. Dobra, zamiast tego aksolota chcę tego, bo ten jest mocniejszy. Epickie to jest. Jak już mam biliard. Słuchajcie, więc dodajcie mnie na konto, żebym miała, widzowie, co pokazać wam. No bo zobaczcie, jakie epickie pety mam. To po prostu jest show. Show w top biznesie. No normalnie, no nie mogę, no. Mogę sobie ciągle kupować mapki. To jest spoczko. Ale ja nie muszę nawet nic robić. Przecież tu już mi się nawala kolejny poziom. Dziękuję. Jesteście przecudowni. Mamy plus 5 obrony. Aha, ok. Mamy kolejne. To mniej więcej jest ten głupi portal, który zresztą nam się nie otworzył. Z ostatniego filmiczku wiemy. Nie z ostatniego, z tego, w którym chcieliśmy to odblokować, nam się nie odblokowało. Ale nie no, zobaczcie, jakie to epickie, najepickiejsze. Zobaczcie, ile my mamy światów. Ludzie! Ten nie odblokowaliśmy, ale doprawdyż niepotrzebne nam to jest, wiecie? Wiecie? Nie. Wow, i dostaliśmy na start 1000 takich fajnych monet. Nie no, no i super. To mi się podoba. Widzowie mi się podobają. Z tym, że mi dają ciągle. Tu bardziej to tak zawsze, wiecie. O nie, jemu to dawaliśmy. No dobra, damy mu takiego. Ciekawe, jak na to zareaguje, przecież dał mi takiego. Ojeju, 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 ojeju. Ojeju, ojeju. Co się tu porobiło? <gasps> Co? To. Ja. Nie? Pewnie on coś nie ma. Tego.
Dobra, dawaj confirm. Jest! Widzowie, zobaczcie, jak dużo petów mamy. O kurde, za chwilę mnie coś naprawdę. Dziękuję wszystkim za taką dużą ilość petów, słuchajcie. Ja se tu idę, idę, a tu, słuchajcie, dostaję takie epickie pety. Normalnie nie uwierzycie, jak mi to jara. Słuchajcie. Te pety są epickie. No dobra. To teraz, jak poczuliśmy tą wenę w otwieraniu, to teraz może, słuchajcie, se tu popędzimy, otworzymy sobie parę portali. Nie mogę? Co nie mogę? Mogę. A, nie mogę trochę. Trochę mi zabrakło, wiecie? Ale to się zdarza każdemu. To teraz może Black Pencil, Melt Boy, Arbuzik, arbuzik, arbuzik. To już widzę, to jest, słuchajcie, od Mufiny. A co mamy tutaj? Mamy jakiś glitter. Coś tam. <gasps> Dam ci tego. Ciekawe, co mi dasz za tego słodziaka. No bo wiecie. A dasz mi jeszcze więcej tych słodziaków. No to dziękuję, dziękuję. Ale niepotrzebne mi jest to. Cencel! Kalet! Ja. Ale zrobiliśmy. Słuchajcie, a teraz możemy sobie powiększyć ekwipunek. Jak zapytacie? No a tak. Zapisujemy to, że ludzie są dla mnie mili. Ale kiedy na przykład na moim tamtym koncie z Robuxami nie byli dosyć tak mili, że wszyscy dają mi takie epickie pety. Już wiemy co, gdzie, halo, jak. Myślałam, że to miałam odblokowane. Pff. A to po ile? Okej, okej, okej. Ty mi tu już nie zadziwiaj. Nie możemy sobie powiększyć ekwipunku, ponieważ nie mamy tego świata. Ale jeśli byście chcieli, żebyśmy mieli, żeby w ogóle było super epicko z wami, widzowie, kochanymi widzami, no to napiszcie, widzowie, napiszcie, kochani widzowie. No i papatki, widzowie. Pa! Całuski!